Jakoś tam dziwnie cicho. Wszyscy troje złaźcie z drzewa!
O, po co pośpiech? Tu jest przyjemnie. Bill, jesteś zestresowany. Chodź tu do nas.
Czy wy macie w nosie pokonanie korka? Nie, nie, nie! Czerwona! Koniec. Prosicie się o to. Czas wytoczyć ciężkie działo. Mamo, budź się!
A, co? Już dojechaliśmy do wielkiego miasta?
Wciąż jesteśmy na farmie.
Ty chcesz powiedzieć, że nie wyjechaliśmy?
Daj upust złości. Jeśli chcesz ruszać w drogę, musisz kazać dzieciom zejść z tamtej jabłonki.
Ja im każę!
Do ataku, mamo!
Macie złazić z tego drzewa, ale już! Zastosuję środki szantażu albo przymusu. He? Co w was wstąpiło? Te uśmiechy i machanie rękami! Czy to duch drzewa was omamił? Idź precz, podły duchu! Przepędzam cię!
Tu nie ma żadnych złych duchów, tylko duszek przyjemnej laby.
Cóż, wasz tata bardzo chce ruszać w drogę. Chodźcie, wsiadamy do samochodu!
Ale to drzewo jest przecudowne.
Przyjemne.
Babuniu, czy to takie samo drzewo, jakie miałaś przy swoim domu?
Wiesz co, nie jestem całkiem pewna, bo pamięć mi szwankuje.
Wiesz co? Ze wszystkich zmysłów węch najlepiej przywołuje wspomnienia.
Co ty powiesz? <laughs> Zaraz się złapię! <laughs> Tak, takie samo drzewo.
Mamo! Co tam tak długo?
Ja tu troszeczkę posiedzę, Bill. Pospać w aucie jest miło, ale tu jest lepiej. Chodź tutaj do nas, synu!
Co? Nie! Co się tu dzieje? Czemu cała moja rodzina wybrała drzewo? Macie szczęście, że cała droga już jest czerwona. Przynajmniej gorzej nie będzie. Co? Ciemnoczerwona? Nie! To wszystko przez ciebie, drzewo, a ja mam tego dosyć! Zabierasz mi rodzinę, marnujesz mój czas i teraz będziemy musieli tkwić w tym korku!
Papo, co ty tam robisz?
Cóż, skoro nikt nie chce mnie słuchać, to zmuszę was do tego, bo zaraz zetnę to drzewo. Jasne, mam tylko tępy kluczyk, ale się...
Papo!
Co?
Papo!
Co?
Papo!
Co?
Ty też nas wcale nie słuchasz. Prosimy, żebyś wspiął się na drzewo.
Czemu? Co jest takiego w tym zwykłym drzewie?
Cóż, może gdy tu wejdziesz, to się dowiesz.
Spokojnie, jabłonka jest bardzo mocna.
No, jest bardzo solidna.
Orientuj się.
Wow, bardzo smaczne jabłko. Możemy takie sprzedawać. Zaraz, czy to nie jest...
To samo drzewo, z którym dorastałeś. Mądry człowiek powiedział, że węch najsilniej przywołuje wspomnienia.
Kto to powiedział?
Papo, pospiesz się! Zaraz zobaczysz najlepszy widok.
A? O.
No, podoba ci się?
Teraz rozumiem. To drzewo jest wspaniałe.